Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Noblista w dziedzinie ekonomii Milton Friedman zauważył kiedyś, że są cztery sposoby wydawania pieniędzy. Pierwszy sposób to jest wydawanie swoich pieniędzy na własne potrzeby. No to jest efektywny sposób, to są nasze pieniądze, ciężko je zarobiliśmy, więc nie chcemy ich roztrwonić, wydajemy oszczędnie. No i wydajemy je celowo, bo swoje potrzeby my sami znamy zawsze najlepiej. Drugi sposób to jest wydajemy czyjeś pieniądze na własne potrzeby. To już jest trochę gorszy sposób, no bo znamy dobrze swoje potrzeby, więc wydajemy celowo, ale wydajemy czyjeś pieniądze, więc rozrzutnie. Na przykład jesteśmy na delegacji, dostaliśmy kartę firmową, więc zjemy, bo jesteśmy rzeczywiście głodni, ale zjemy drożej niż byśmy zjedli zwykle. Trzeci sposób wydawania pieniędzy polega na tym, że wydajemy swoje pieniądze, ale na czyjeś potrzeby. To jest nieefektywny sposób wydawania pieniędzy, bo owszem, staramy się wydać jak najoszczędniej, ale nie znamy nigdy dobrze czyichś potrzeb, na przykład sytuacja kupowania prezentu. Na pewno Państwo kupowali często komuś prezent albo dostali prezent, starali się Państwo, żeby ten prezent był trafiony, bo to przyjaciel, ale często ten prezent nie jest trafiony. Dostaliście Państwo na pewno kiedyś prezent, który leży gdzieś tam odłogiem. Janusz Korwin-Mikke dostał na przykład kiedyś w prezencie krawat. To jest, myślę, dobry przykład takiej sytuacji. I czwarty sposób wydawania pieniędzy to jest sytuacja, w której wydajemy nie swoje pieniądze na czyjeś potrzeby. To jest najgorszy sposób wydawania pieniędzy. I kto wydaje w ten sposób pieniądze? Systemowo, niezależnie od intencji, najlepiej wydaje w ten sposób wydaje pieniądze polityk i urzędnik. On choćby chciał, systemowo wydaje pieniądze w najgorszy z możliwych sposobów. To oznacza, że siłą rzeczy pieniądze, które znajdą się w budżecie państwa, muszą być wydane w najgorszy, nieefektywny sposób, a więc w dużej części zmarnowane. I dlatego właśnie budżet państwa musi być możliwie mały. Im mniej pieniędzy jest w budżecie państwa, tym mniej pieniędzy się zmarnuje, tym więcej pieniędzy zostanie w kieszeniach Polaków. Dlatego właśnie jak słyszymy, jak rząd się chwali, że więcej pieniędzy, rząd zyskał, budżet zyskał ileś tam pieniędzy, to jest źle, bo to znaczy, że więcej my straciliśmy z naszych portfeli i więcej się zmarnowało. I wy powinniście wreszcie to zrozumieć, bo Polacy już dawno to zrozumieli i w tradycji, którą tworzą, to jest widoczne. Jak jest sytuacja ślubu i wesela, to jest sytuacja istotna ekonomicznie. Młoda para, ważne jest, jaki będzie miała start ekonomiczny. Kiedyś dawało się prezenty, ale ludzie szybko zrozumieli, że to jest nieefektywne. Prezenty są nietrafione, dublują się, więc teraz daje się pieniądze w kopercie. Dlaczego? Bo jak damy pieniądze w kopercie parze młodej, to para młoda wyda swoje pieniądze na swoje potrzeby, a więc wydaje efektywnie.
Tradycja to już zrozumiało i czas, żeby zrozumiał to rząd. Czas, żeby zrozumiało to państwo i poszło za mądrością Polaków i wreszcie ograniczyło budżet jak najbardziej, to znaczy wydawało pieniądze tylko na niezbędne dla silnego państwa rzeczy. Na wojsko, żeby chronić naszą wolność przed agresorem z zewnątrz, na policję, żeby bronić porządku publicznego, ścigać złoczyńców, na ochronę środowiska, bo powietrze jest wspólne, na Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Tymczasem mamy 19 ministerstw, kilkadziesiąt spółek urzędu, spółek Skarbu Państwa, mamy ponad milionową armię urzędników. To jest ogromne marnotrawstwo, z którym jak najszybciej trzeba skończyć. I tego nam wszystkim życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu posłowi.